Że nie, nie przegranych.
Poczekaj, mamy na linii e,
Znaczy,
Wiewióra.
Maxa.
ja, ja
Tak.
Max, czy jesteś na towarze?
No dobra, no.
Siema Maksiu, jesteś na bombie, pierwsze pytanie.
To jest kurwa proste, zobacz.
E, nie, nie jestem.
Zobaczcie, zobaczcie jego, jego, jak on wyglądał przed, kurwa, ten, jego pierwsze, ten, Ferrari jak wyglądał, jak Polak wyglądał, to były szczury takie, kurwa, no nie oszukujmy się.
Bomberman.
Ja teraz, ja teraz nie mówię, żeby obrażać, bo wiesz, ja do tego podchodzę, faktycznie teraz mówię, odstawiłem, wiesz, te używki i tak dalej i ja podchodzę do tego bardzo poważnie i mówię tylko po prostu, jakie jest, jakie jest moje zdanie, nie pytasz, odpowiadam.
E, Maksiu, Józef mówi, że liczy, że spotka ciebie już w pierwszej turze e, turnieju.
Ale on wie o tym, mówiłem to też.
Co ty o tym myślisz? Myślisz, że jesteś w stanie drugi raz pokonać Józefa?
E, no wiesz, e, wygrałem z nim e, na punkty trzydzieści dwadzieścia sześć, czyli wszystkie rundy dla mnie, plus jeden knockdown i tak naprawdę był jeszcze jeden knockdown, którego sędzia nie zaliczył.
Knockdown, stary, to było pchnięcie ciosem.
No <laughs> gdzie, jak oczy, jak twoje oczy były w miejskiej dżungli, chłopie.
Wiesz, wiesz, wiesz co to jest, wiesz co... Ty, ty, wiesz, jest knockdown, jakbyś na plecy wywrócił, a, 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 a ja to...
No tak, a, a jak usiadłeś, to już nie jest knockdown, pewnie, no tak.
No. Jakie kurwa usiadłeś, kurwa, kasztanie, kurwa, na kolano, kurwa, se kucnąłem.
No usiadłeś, no, usiadłeś, kurwa, no to sobie zobacz powtórki.
Dobra, ja mówię, ja mam tylko, ja mam tylko, ja liczę tylko na to, że ty, kurwa, będziesz pierwszy w, mo, w, w tym rozdaniu, nie, ze mną. To jest, kurwa, dla mnie...
Józef, ale, ale widzisz, wie, wiewiór.
No to powiem tak, to e, śmiesznie, że na to liczysz, e, ale ten, mi, e, ja tam e, po prostu lecę, żeby wygrać i...
Zobacz, mordo, jak ty wyglądałeś, pizdę pod okiem miałeś, wiesz, ja, no, zobacz, nawet, kurwa, Retlima nie miałem.
Tak, pizdę pod okiem, kurwa. Gdzie ja miałem pizdę pod okiem, kurwa, chłopie?
Zajebałeś z całej siły i co? I co mi się, kurwa, stało? Się poś...
No dwa, e, dwa razy, dwa razy byłeś na, de, na deskach.
No co mi się, kurwa, stało? No nic mi się nie stało. Dwa razy ten jaki kot poślizgnięcie, przecież kurwa raz tylko jebany liczył i to i to i tak nie mówię, tam nie było nawet co liczyć.
No, a po poślizgnięcie to miałeś ze trzy razy, ale dwa razy miałeś czysty knockdown.
Ta, ten dwa razy czysto, no kurwa ile razy byłem liczony? Raz i to było tak, że kurwa ja od razu, od razu wstałem, od, od razu wstałem i się...
Raz byłeś, raz byłeś, no tak, raz byłeś liczony, ale w drugiej rundzie raz sędzia nie zaliczył liczenia i to był, to był ewidentnie po ciosie.
Ta, nie zaliczył liczenia. Ja ci powiem tak, ja ci powiem tak.
Tak, no to zobacz powtórki.
Mam nadzieję, kurwa, że ty będziesz, że ty będziesz pierwszy, kurwa, mówię ci, w tym wszystkim i że nie odpadniesz tam, bo że cię Ferrari cię dojedzie, że cię...
A poza tym, skoro, skoro ty mówisz, że ten, że twoim zdaniem ja nie dojdę do finału, no to y, biorąc pod uwagę, że ze mną przejebałeś, y, ty tym bardziej nie powinieneś dojść.
Przejebałeś, to jest jakbyś stanął na... Stary, przegrana to jest wtedy, kiedy kurwa stanąłbyś nade mną i ja kurwa nie byłbym w stanie wstać. Było tak?
A, no, no dobra, czy, czyli, y, czy, czyli tak.
Było tak? Było tak, a chciałem kurwa rewanż z tobą, to co mówiłeś? Nie dasz mi, bo ty wiesz kurwa, weź, popatrz, mordo, przejebałeś to ty za lanem, jak kurwa dostałeś na łeb i kurwa tańczyłeś kurwa na nogach.
Czyli tak o, czyli...
To jest kurwa knockdown.
Dobra, czyli, czyli, jak, czyli jak przegrasz na punkty teraz w turnieju, to ty będziesz chciał, to ty, nie, ale to ty będziesz chciał wyjść do kolejnej walki, ty będziesz, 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 będziesz się kłócił, tak?
Żadnych kurwa punktów nie będzie, stary, masz tu, tu... Ja będę miał pięć minut, żeby udowodnić ci, że jesteś kurwa leszczem. Ja mam pięć minut, słuchaj, posłuchaj.
Będziesz, będziesz się kłócił, że ty wychodzisz do kolejnej walki, bo, bo ty nie przegrałeś.
Posłuchaj. Pięć minut mam na to, żeby ci udowodnić, kurwa, gdzie jest twoje miejsce i to będzie tak. I zobacz, i mam nadzieję, mam nadzieję, że ktoś tam ingeruje w to i że to będzie losowanie, kurwa, yy, nieprzypadkowe i że, kurwa, my się spotkamy.
Mhm, dobrze, dobrze.
Będzie przypadkowe, no
Będzie
<laughs>
nie ma tutaj żadnego
na pewno.
Losowanie, nie, losowanie
ustawiania, no.
Nie, mu chyba chodzi bardziej o Boga.
przypadkowe.
Maksiu, Maksiu,
Tak, no ale...
Tak?
a powiedz mi, kto jest dla ciebie największym niebezpieczeństwem w turnieju? No bo rozumiem, że nie Józef.
Znaczy tak, uważam, uważam, że ja jestem faworytem, E, a zaraz za mną jest, e, znaczy może nie tak zaraz, ale e, że, <laughs> że na drugim miejscu naj, największym zagrożeniem uważam, że jest Polak.
A kto według ciebie ma najmniejsze szanse w turnieju?
Okej.
Najmniejsze, no wydaje mi się, że jednak niestety Filipek.
Okej, okej.
Józef...
To ja, to ja jeszcze mam pytanie do was, jak jesteście tutaj na linii, bo pierwszy pojedynek toczyliście oczywiście na pełnym dystansie, to były trzy rundy po trzy minuty, także zupełnie inna formuła, bo tutaj przechodzimy do tej, nawet jakby to była pierwsza czy druga runda, to jest tylko pięć minut.
Chociaż bardzo go lubię.
No tak, no właśnie, tylko pięć minut, tak, też.
Jakby zupełnie inaczej zaczynasz ten pojedynek, bo tutaj nie masz czasu na to, żeby wejść, żeby czekać, tylko trzeba ruszyć z pełnej, żeby tej rundy nie tracić, ewentualnie nawet gdyby się to skończyło na pełnym dystansie, bo to potem jest ewentualnie dodatkowa ta runda dwuminutowa, ale jakby
No, A, no tak, ale i druga, i druga, dobra, no.
Dwuminutowa, tak.
no pięć minut to jest coś, co trzeba wykorzystać w pełni od samego początku, bo tego czasu jest mało.
No tak, no.
I także kogo z was, którego z was bardziej to predysponuje do tego, żeby ten pojedynek wygrać? Dla kogo to będzie formuła lepsza niż to trzy razy trzy?
Kurde, ja ci powiem tak, dystans, jeżeli chodzi o wytrzymałość, to ja, ja uważam, że wiesz, to ja jestem w treningu, ale nie mówię, że takim, że wiesz, na salę, bo on ćwiczy, kurwa, tam siedem lat, jak ja bym siedem lat ćwiczył, to już bym nie miał tu, kurwa, z kim się napierdalać, a on, wiesz, się cieszy, że na punkty tam, kurwa, wygrał, <laughs> więc jakby, dobra, ja nie odbieram mu, niech mówię, teraz dobrze, fajnie jest to, że w tym turnieju się znaj- zna- znalazł i mówię, że liczę na to, że wylosuję go, kurde, że trafimy na siebie, nie?
Dla mnie to jest bez znaczenia, bo jak wleci, wleci od razu, to znowu od razu dostanie. Tak samo przecież było na, na poprzedniej walce.
Właśnie, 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 wiesz, no, wiesz, chować się, kurwa, za gardą, to każdy może, nie?
Od razu wleciał i dostał, no.
I, i mówię, że kurwa...
Ale co, wleciałeś od razu i dostałeś, no i poleciałeś na deski, no i...
Kurwa, jak ty się chowałeś za gardą, kurwa, gamoniu, kurwa, ja mówię, dostałeś, dostałeś to ty od Alana.
Ale nie, dobra, czyli powinien...
Stary, kurwa, pokaż mi takie powtórki, jak ty, kurwa, masz, to nikt, kurwa, nie ma.
Czyli, czyli powinienem opuścić ręce, żeby były wyrównane szanse, tak?
Ja ci powiem tak, że we frikach takie powtórki, to nawet ten mój nokaut na Maciasu nie był taki, kurwa, taki wstydliwy jak to, co, co tobie, kurwa, zrobił Alan, kurwa. No bez kitu, no nie ma, nie ma co się oszukiwać.
No tak, wstyd, wstydliwe, że, że trzy razy dawałem.
No, no ale powiedz szczerze, no stary, no kurwa, sam ci głupio było ci to, że kurwa wziąłeś tą walkę, no nie przyznaj się.
Nie, nie było mi głupio, nie, nie żałuję, że wziąłem tę walkę.
No nie było ci głupio, na drugi dzień na pewno, kurwa, musiałeś się z tym zmierzyć.
Nie, nie, nieprawda, nieprawda, nieprawda.
No dobra. Y...
Wiewiór, to jeszcze, Wiewiór, to jeszcze do ciebie pytanie.
Poszedłem w melanż i miałem wyjebane.
Co zrobisz, jak wygrasz y, nagrodę za pierwsze miejsce? Na co, na co ta kasa będzie spożytkowana? Jak sobie to wizualizujesz?
Za, za, z, zainwestuję we flip.
W co?
We flipy.
Chaty będzie remontował.
Czyli biznesmen.
Tak, czyli już jest plan.
Czyli jak, czyli jak Wrzosek.
Tak.
Marcin Wrzosek. Dobra, Wiewiór, dziękujemy ci bardzo za telefon.
Dzięki, na razie.
Józef,